By każdy dzień był piękny, był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Cześć, słuchajcie, dzisiaj przychodzę z zakupami. Zakupiłam sobie i dla moich przyjaciół etui. Jedno jest dla mnie, jedno jest dla koleżanki i jej męża. To są etui tak zwane wodoodporne. Wybieramy się na kajaki, integrację z pracy, więc będziemy pływać, więc będziemy w wodzie, więc może się coś wydarzyć. A żeby się, jak się wydarzy, żeby się nic nie stało, po prostu pierwszy raz w życiu coś takiego zakupiłam. Tu jest jakaś kawałek smyczy, muszę sobie na szyję jeszcze taką smyczę znaleźć, bo będę telefon nosić ze sobą, nie w spodniach, tylko na szyi. Jak się skąpię, to i tak wpadnę tylko do pasa, więc już i uratuję, ale gdyby się zamoczył, to już będzie bezpieczny. Nie wiem, jak to działa, to znaczy działa to na pewno tak, że tu jest próżniowe zamknięcie. O, tu jest instrukcja obsługi. Mówię, pierwszy raz coś takiego mam, więc przetestuję i dam Wam znać, czy warto, czy nie warto. Sztuka kosztowała mnie, powiem Wam, 9 zł. Nie ma tutaj faktury żadnej. 9 zł sztuka i 9 zł paczkomat, czyli przepraszam, wróć, 6 zł sztuka i paczkomat 9, czyli podzielić na 3, to wychodzi 9 zł z przesyłką sztuka. Także sprawdzę, dam Wam znać. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.